Dobra, to ja założę na głowę.
Aha.
No, jedź.
Kurczę, ale szybko wystartował, no.
No mówiłem, poleci w pizdu.
Andrzeju, Andrzeju.
Dobra, to ja założę na głowę.
Aha.
No, jedź.
Kurczę, ale szybko wystartował, no.
No mówiłem, poleci w pizdu.
Andrzeju, Andrzeju.
Dobra, teraz dałem pas. Dałem klapy.
Tylko wiesz, że to później sprawdzimy w domu, jak to zrzucimy, nie?
Oczywiście, oczywiście, ja ci to dam.
Miałem to albo
Dobra, teraz dałem pas. Dałem klapy.
Ej, nie trzęście tym. Się zżygam zaraz.
Mustanga.
No ja wczoraj
Tak, no jeden lot, no.
trzęsie jak.
Tylko wiesz, że to później sprawdzimy w domu, jak to zrzucimy, nie?
Oczywiście, oczywiście, ja ci to dam. A tak połowę niżej, Andrzej, dasz radę?
Tak.
No nie musi być tak gwałtownie. Zrób jakąś ładną ósemeczkę.
Tak.
Mówcie mi, gdzie ten leci ta spalina.
<clears throat> A tak połowę niżej, Andrzej, dasz radę?
Tak.
No nie musi być tak gwałtownie. Zrób jakąś ładną ósemeczkę.
Tak.
Mówcie mi, gdzie ten leci ta spalina.
No na razie to pali silnik.
Jeszcze nic nie robi.
3,17?
Jak ten kierunek? Poleć wyżej. No teraz byś go przeciągnął. Aż ci się kuźwa pokiwał, nie? No i w pizdu poleciał. Aż ci się kuźwa pokiwał, nie? No i w pizdu poleciał.
Tak, dam ci to sobie zsynchronizujesz chociażby po gadce.
No, dokładnie.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Nie wiem, na jakichś dwóch ścieżkach czy coś. Jakieś takie właśnie low pasiki dalej i sobie porównasz i...
Bo tamte by nie było mi szkoda. No nie, nie boję się.
Absolutnie. Jest. Oni się też nie bali.
Chyba że ja mam nie ten model, bo ja tu widzę już trzy modele.
Czemuś.
Dwa.
Bo tamte by nie było mi szkoda.
Nie bój się.
No nie, nie boję się. Absolutnie. Jest. Oni się też nie bali.
Chyba że ja mam nie ten model, bo ja tu widzę już trzy modele.
Czemuś.
Dwa.
Dobra, w każdym razie mam tu już jakąś taką obronę, że mogę nad wodę się puścić.
Ta GoPro ona ma zajebistą stabilizację.
Mhm.
Na nartach żadnego gimbala, nic, kuźwa, normalnie czysta, żywa kamera. I chłopie normalnie jak po sznureczku. No zaleta niesamowita.
O, to jest bardzo ładny przelot, którego zepsułem gadaniem.
Po sznureczku. No zaleta niesamowita.
O, to jest bardzo ładny przelot, którego zepsułem gadaniem.
O.
<laughs> I będzie nagranie głosu. Ale my tu robimy eksperyment.
Ta, zenka tam damy.
Aha.
Tak, ten tak.
No dobra, spoko.
Czekaj, leci na mnie ta spalina? Ja się schowam. Co to jest, Mustang?
No, nie wiem, co to jest.
Kurde, ja skręcam na kierunku, a go nie mam. Ja ze mnie dupę.
Tobie tak kiwa go, jak dodasz gazu? Nie ma wiatru.
Spitfire'em lata.
Możesz lądować w tą stronę, jak chcesz.
Chyba Spitfire'em.
Nie ma wiatru. Możesz lądować w tą stronę, jak chcesz.
Od strony lampy ląduje.
Mają drugiego Poloneza, ale nie wierzę, że nie po niego.
Kawałek, zmiana, taki kawałek, zmiana, taki kawałek.
Oni pożyczyli jakieś auto i pojechali.
Uwaga, kurde, Adam.
Wiesz? Ten, nie.
Pięknie.
Marek.
No, nie wiem, co to jest.
Kurde, ja skręcam na kierunku, a go nie mam. Ja ze mnie dupę.
Tobie tak kiwa go, jak dodasz gazu? Nie ma wiatru.
Spitfire'em lata.
Możesz lądować w tą stronę, jak chcesz.
Mają drugiego Poloneza, ale nie wiem, że po niego.
Nie ma wiatru. Możesz lądować w tą stronę, jak chcesz.
Mają drugiego Poloneza, ale nie wiem, że taki kawałek, zmiana, taki kawałek, zmiana, taki kawałek. Oni pożyczyli jakiś. Nie, ty robisz program i ty wiesz, jaki masz fajerwerki, ty mówisz powiedzieć, co ty chcesz. Wiesz? On głuchy. Nawet ubezpieczenia.
Pięknie.
Marek. Marek.